Drodzy bracia i siostry, ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam, że tak powiem, dynamikę powołania chrześcijańskiego. Wszystkich naszych powołań. Powołania małżeńskiego, kapłańskiego, zakonnego, także powołań do poświęcenia się Panu w życiu samotnym. Od czego to powołanie się zaczyna? Otóż, jak widzimy, Jezus stoi nad jeziorem Genezaret. Głosi słowo. Ludzie cisną się na Niego. I wtedy widzi łodzie stojące przy brzegu. Rybacy wyszli, płukają czy płuczą sieci i wchodzi do łodzi Szymona. Prosi go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. To jest pierwszy punkt, pierwszy moment powołania Piotra. Ten wybór, wybór jego łodzi i wybór jego. Przepiękny moment dla Piotra, czy właściwie jeszcze wtedy Szymona. Bo widzi, że ten mistrz, którego według świętego Łukasza Szymon jeszcze nie znał, wybiera jego łódź, wybiera jego samego. Szymon Piotr siedzi w łodzi obok nauczającego Jezusa. Jest dumny z tego, że został wybrany, zachwycony tym, co go spotkało. I to jest, bracia i siostry, początek każdego powołania. Od tego się zaczyna. Od pięknego doświadczenia, od tego, że Pan mnie wybiera, że wybrał mnie z moją historią, z tym wszystkim, co mnie stanowi, że dał mi doświadczyć swojej bliskości. Każdy z nas jakoś tego doświadczył. Wszyscy powołani. Dla tych, którzy powołani są do małżeństwa, zapewne było to spotkanie z tą osobą, to pierwsze spotkanie z tą osobą, w której potem zakochaliście się. I ten pierwszy okres to dar Pana Boga. Swoiste wybranie do tego, by iść tą drogą. Ważne jest, aby to zobaczyć w swoim życiu. Także te inne powołania, kapłańskie, zakonne, do życia w samotności dla Pana, Także one zaczęły się od tego, od takiego pięknego dotyku przez Pana. Różnie to w przypadku każdego z nas wyglądało, ale zawsze to było coś pięknego i pociągającego. Pan zna naszą psychikę i nasze potrzeby i wie, jak nas zawołać. Czasami jest to tak, że nie myślimy, że to Pan nas woła. Trochę tak jak Samuel, pamiętamy, Pan go woła, on myśli, że woła go człowiek. Ale potem przychodzi ten drugi etap, drugi moment powołania. Kiedy Jezus przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. To jest często moment decydujący, niesamowicie ważny. Owszem, Szymon jest zachwycony Jezusem, jest przy nim, ale ten Pan wzywa go do czegoś, co kwestionuje jego jako człowieka z pewnym doświadczeniem, z pewną ludzką wiedzą. Był przecież doświadczonym rybakiem. A Jezus każe mu wypłynąć na głębie i zarzucić sieci, i to każe mu to uczynić w dzień. On się tłumaczy, mówi: Panie, mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic żeśmy nie ułowili. Każdy doświadczony rybak wie, że nie łowi się w ciągu dnia, łowi się w nocy. Bo ryby nie są głupie. Kiedy widzą zaciągniętą sieć, uciekają z niej. Łowi się w nocy. W nocy pracowaliśmy i nic nie ułowiliśmy. I jeszcze dodatkowa rzecz. Mówi Jezus do niego: wypłyń na głębie. Jeśli ktoś z was był nad jeziorem Genezaret, w tym miejscu cudownego połowu ryb, to wie, że tam z góry błogosławieństw spływają trzy strumienie, które wpadają do jeziora Genezaret. I te strumienie mają wodę bardzo natlenioną, taką, że ryby chętnie tam przebywają u ujścia tych strumieni, blisko brzegu. I tam się właśnie ryby łowi. Tymczasem Jezus mówi: wypłyń na głębie, odpłyń daleko od brzegu. Nikt tego nie robił. Piotr zapewne myśli: ośmieszę się wobec rybaków.
Ale, i to jest sprawa decydująca, na Twoje słowo zarzucę sieci. Na Twoje słowo pójdę tam, gdzie Ty wzywasz. I to jest, bracia i siostry, również bardzo ważny moment w naszych powołaniach, kiedy Pan już nie tylko nas wzywa, żebyśmy byli z Nim, żebyśmy szli Jego drogą, za Nim, czy to pojedynczo, czy we dwoje, ale wzywa nas do pewnej decyzji wiary, do czegoś, co jest ryzykiem, co kwestionuje nasze doświadczenie, czy mądrość, jaką otrzymaliśmy od tego świata, od naszych rodzin. I pojawiają się wątpliwości, czy nawet obawy, lęk. Czy ja dobrze robię? Czy to nie jest błąd? Ja sam spotkałem ludzi, których przygotowywałem do zawarcia małżeństwa, którzy zadawali sobie właśnie to pytanie. Już widząc, kim jest ten wybranek, czy ta wybranka, jaką ma rodzinę, te wszystkie okoliczności, które ujawniały się przed ślubem, włącznie z wadami tej osoby. Czy tak ma być? Czy to nie jest głupia decyzja? Czy mnie to nie będzie potem w życiu wiele kosztować? Podobnie z kapłaństwem, z przyjęciem święceń. Zawsze tego typu wątpliwości się pojawiają, bo ostatecznie to my musimy w naszej wolności podjąć tę decyzję i zaryzykować. Oprzeć się na tym głosie Pana, na tym Jego wezwaniu. Zwłaszcza w naszych dzisiejszych czasach wielu młodych ludzi, którzy wybierają swoje powołanie, boją się wejść w te ostateczne decyzje. Zaufać, zaryzykować Panu, czy to w małżeństwie, czy w życiu zakonnym, czy w kapłaństwie. Boją się tego, co mówi Piotr, na Twoje słowo. Moja mądrość się tu kończy, moja pewność się tu kończy, ale na Twoje słowo. To jest, bracia i siostry, sprawa absolutnie decydująca. Jeśli ktoś nie czyni tego kroku, nigdy się nie przekona o tym, że Pan Bóg prowadzi, że rzeczywiście nas wspomaga, że czyni cuda we wszystkich powołaniach. Piotr idzie za tym słowem Jezusa. Czyni to, co wydaje się dla niego, doświadczonego rybaka, szalone.
Ryzykuje, że się skompromituje wobec rybaków, którzy tam byli. Na pewno patrząc na niego, mówią, co on robi? Ale to, co my znamy, ja także z mojej rodziny, co ludzie powiedzą? Ilu z nas było przyblokowanych właśnie przez to. Ale ważniejsze jest słowo Pana. Ważniejsze jest to Jego wezwanie, ten poryw miłości, który nam daje. Do siebie, czy do tych osób, które nam dał, abyśmy z nimi spędzali nasze życie. I dokonuje się cud. Cudowny połów ryb. To doświadczenie sprawia, że Piotr, widząc potęgę Jezusa, mówi: jestem niegodny, jestem człowiek grzeszny. Odejdź ode mnie, Panie, czy wyjdź ode mnie. To podobne doświadczenie, które ma także prorok Izajasz z pierwszego czytania, kiedy widzi moc Boga, Jego potęgę, Jego wspaniałość. Kimże ja jestem wobec Ciebie? A Jezus, tak jak i Bóg w pierwszym czytaniu, przygarnia Piotra. Mówi: Piotrze, nie bój się mnie. Tak jak i w przypadku proroka Izajasza. Serafin bierze żarzący się węgiel z ołtarza pańskiego i dotyka jego ust. Ten żarzący się węgiel, bracia i siostry, cóż oznacza? Oznacza Ducha Świętego. Oznacza ogień miłości. To symbol, aby oczyścić nas, aby nas uzdolnić do czegoś jeszcze większego. Bo Pan Bóg nie powołuje zdolnych, uzdalnia powołanych. Dlatego jest rzeczą ważną, aby się w takim momencie, widząc już te rozmiary powołania, to, co staje przed nami, co się odsłania, nie wystraszyć. Jezus mówi: ludzi będziesz łowił. Ty, rybak z nad jeziora Genezaret, nieuczony, prosty człowiek, u ludzi będziesz łowił. I wiemy, co potem dokonało się w życiu Piotra. Tak jest też i z nami, jeśli Panu zaufamy i pozwolimy się prowadzić. W naszych małżeństwach, w naszych rodzinach, w kapłaństwie, w życiu zakonnym. Doświadcza się rzeczywiście tego, co Pan Bóg czyni, tak jak tego doświadczył też święty Paweł, który dzisiaj pod koniec tego fragmentu, jaki słyszeliśmy w drugim czytaniu, mówi: jestem najmniejszy ze wszystkich apostołów, niegodzien zwać się apostołem, bo prześladowałem Kościół Boży, ale za łaską Boga jestem tym, kim jestem. Właśnie to, aby się otworzyć na Bożą łaskę, na jej prowadzenie.
Okazana mi łaska nie okazała się daremna. Przeciwnie, pracowałem więcej od wszystkich. Nie ja, co prawda, ale łaska Boża ze mną. Ta Boża łaska, która pracowała ze świętym Pawłem. Bo jak wiemy, święty Paweł, mówią to bibliści, nie był wcale człowiekiem łatwego charakteru. Był człowiekiem bardzo porywczym. Niewielu mogło z nim wytrzymać. Miał swoje wady. Ale ta praca łaski w nim, Pan Bóg, który go prowadził, sprawiał przez niego cuda. Rzeczywiście. Tak zresztą było i ze świętym Piotrem, który też po tym, jak został powołany, wcale nie był idealny. Pamiętamy, że stanął w pewnym momencie przed Jezusem i starał się Jezusowi wskazywać, jak ma wyglądać jego misja. I usłyszał nawet słowa: idź za mnie, szatanie, idź za mną, szatanie, ty masz się ode mnie uczyć, a nie ja od ciebie. Także i to, że zaparł się Jezusa, ten powołany, wybrany. To wszystko jest też częścią naszego życia, te nasze upadki w naszych powołaniach. Ale ważne jest w tym wszystkim, by łaska Boża pracowała z nami, byśmy byli na nią otwarci, byśmy byli otwarci na ten oczyszczający ogień Bożej miłości, Bożego miłosierdzia. Byśmy nie wątpili, że jeśli Pan nas wybrał i powołał, to mimo, że nie czujemy się godni, albo może nawet czujemy się bezsilni, wpatrywali się w Niego i czekali na Jego pomoc. Nie rezygnowali, nie dali się wystraszyć temu wszystkiemu, co Bóg przed nami stawia w naszych powołaniach. Jakże to ważne w naszych czasach. I dla młodych, którzy odkrywają swoje powołania, i dla tych starszych, którym Pan Bóg dał drogę wierności powołaniom, aby nie dać się zwieść. I aby przez nas mogła się objawiać miłość Pana Boga, abyśmy mogli innych pociągać do Niego, kiedy będą widzieć, jak mimo naszych słabości, jak to było w przypadku apostołów i tylu innych świętych, Pan Bóg działa i czyni cuda. Dziś zebrani jesteśmy tutaj, aby Go prosić właśnie o to. Dla tych, którzy szukają swoich powołań, aby nie dali się wystraszyć wątpliwościom, aby szli za Jezusem Chrystusem, aby ufali, że nawet jeśli teraz czują się niezdolni, nawet jeśli w ich sercach rodzi się lęk, że nie potrafią, aby powierzyli siebie Jemu, nie wierzyli tej ludzkiej mądrości, temu wszystkiemu także, co dostarcza nam choćby nauka, w którą tak wielu wierzy.
I w przypadku której, nie chcę podawać przykładów, także wielu ludzi Kościoła dało się zwieść. Zawierzyli ludzkiej mądrości, a nie Panu, który czyni cuda. I nam, tym starszym, abyśmy mimo trudności byli wierni, trwali przy Panu i aby On nas doprowadził do swojej pełni. Amen.